Witam Was. Dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie naszych meczy na Mistrzostwach Świata. Jak wiecie, się zaczęły Mistrzostwa Świata, więc lepiej już zacząć to wszystko symulować. Pogadamy sobie dzisiaj o kontuzjach, które nie pojechali, o ludziach, którzy nie pojechali na Mistrzostwa z ran, nie pojechali, bo kontuzja ich spotkała. Powiemy sobie o dzisiejszych, o wczoraj, wczorajszym jednym meczu i dzisiejszych w trzech meczach. Jeszcze jeden, jak to nagrywam, to Walia U S A jeszcze, jeszcze się nie zaczęli. Jest około gdzieś tam dziewiętnastej pięćdziesiąt. Ale zaraz na pewno się zaczyna mecz Walia U S A, albo już nawet. Um, już przechodzimy do gry. Do, do, co ja gadam? Do omówienia. I zaczynamy od kontuzji. Tego się zdziwicie, bo nawet takie talenty malutkie, jeden taki malutki talent też nie pojedzie na mundial. Dobra, zaczynamy. Kontuzje. Niestety nie pojedzie do nas Mane. Sadio Mane nie pojedzie z nami do Kataru. To już wie, wiecie pewnie. A Lukaku nie dostał kontuzji, ale nie wiem czemu. Nie zagra w dwóch pierwszych meczach w Katarze. Dwóch pierwszych meczach w Katarze nie zagra. I to jest pytanie. Czemu? Ja nie wiem, jak to odpowiedzieć. Po prostu było napisane: Lukaku przez pierwsze dwa mecze nie zagra. To nie jest jakieś ściema, to nie było w żadnym forum w Polsce. Tylko to było w Flash Score.
Głodny jestem. No pani, daj mi zjeść coś.
I to was zdziwi, bo wy pewnie tego zawodnika znacie, albo niektórzy mogą nie znać.
Tam wróci.
Joe Gaja dostał kontuzję ostatnio w meczu Walencja. Walencji. Nie wiem, z kim oni grali. Po prostu dopiero się teraz dowiedziałem. Em, I na końcu, chyba każdy już to wie, Karim Benzema.
Oj, pani. Pani.
Nie będziemy sobie o nich mówić. Na pewno wiem, że Mane, Sadio Mane dostał kontuzji w meczu Wolfsburg versus, kontra Bayern Monachium. Teraz sobie pogadajmy o tych trzech pierwszych meczach w Katarze. Tak. Te mecze się tak zaczęły. Holandia-Senegal dwa do zera dla Holandii.
Ekwador, Katar, Ekwador, Katar, bo nie, niewyraźnie czasami mówię. dwa do zera Ekwador, jak ktoś oglądał te mecze, to już wie pewnie. I Anglia, Iran sześć, sześć do dwóch dla Anglii. Duża przewaga. Nie myślicie? Myślicie, że to nie jest przewaga? Mam koszulkę teraz Szczęsnego i dlatego tak się cieszę, ale... A, i teraz sobie pogadajmy o właśnie tych meczach. Na pewno ten błąd, który ja zobaczyłem, że nie ma piosenki tej, która była na losowaniu grup.
O, wspaniale, gdzie pani ma?
Jak widzicie, na, me-, na losowaniu grup była Maja Haja Ha, Haja Haja Haj.
Ja tu No tu, ja tu śpię, wiecie?
A teraz jakaś dziwna piosenka leciała. Ja nie wiem, o co chodzi. Mają być dwie piosenki, ale tak nigdy nie było. I oni są uważani za właśnie najgorszego gospodarza na świecie.
Gdzie jest pani?
Gospodarza mistrzostw na świecie. A dzisiaj jeszcze mecz Walia U S A, albo już się zaczął, nie wiem. dwudziestego pierwszego listopada dzisiaj mamy. I teraz ostatnie pogadamy sobie o jutrzejszych meczach.
Gdzie jest nasza pani?
dwudziestego drugiego listopada. Argentyna kontra Arabia. dwudziestego drugiego listopada. dwudziestego drugiego listopad Argentyna, Arabia. Dania, Tunezja. dwudziestego drugiego listopad. I najważniejszy mecz. Najważniejszy mecz. Jak widzicie, godło. Meksyk kontra Polska. Tak, Meksyk kontra Polska jutro, dwudziestego drugiego listopada. Dlatego nie jadę na trening drużyny, nie powiem wam. Tego się dowiecie w następnym, w następnym filmie, gdzie gram w piłkę. Ale chcę wam powiedzieć, że ostatni mecz to jest Francja kontra Australia. Każdy wie chyba, że Francja os-, na, w Lidze Narodów była w słabej formie. I zobaczymy, jak teraz pójdzie. Francja, Australia jutro zobaczymy, jak nim pójdzie. Ja bym chciał podziękować za wszystko i żebyście... Mam nadzieję, że coś nie wiedzieliście o jakimś wydarzeniu z tego filmu. I bardzo wam dziękuję. Będą co dwa dni takie, te, takie powiadomijki. Jutro nie będzie takiego filmu, ale będzie na pewno jeden film. A jak nie będzie, to nie ob-, obiecuję, nie, nie obiecuję, że jutro będzie film, tylko po prostu, no wiecie, jak ostatnio moja przerwa była. Tragiczna, wielka, duża, ale Wiecie, że ta, ta, taka przerwa, to po prostu zapomniałem o was. Zapomniałem. I bardzo fajnie dzisiaj się zachowywaliśmy. Ja was pozdrawiam. I papa. Pa. Dzisiaj mam nadzieję, że coś się nowego dowiedziecie, dowiedzieliście. I pa. Pa, pa!